Cześć! Zapraszam Cię dzisiaj na wspólną praktykę, praktykę miękkości. Trochę się poruszamy, wprowadzimy dużo luzu i miękkości do ciała, tak żeby dobrze rozpocząć być może ten dzień albo go zakończyć. Może potrzebujesz się właśnie też po pracy trochę wyluzować, rozluźnić, także zapraszam. Zacznijmy sobie na początek na stojąco, także możesz sobie już wstać. Stań sobie tak, żeby było Ci wygodnie, trochę może stopy szerzej, żeby dały Ci stabilność. Puść sobie luźno ręce po bokach ciała. Możesz lekko nawet poprzenosić na początek ciężar na swoich stopach, miękkie kolana, tak żeby poczuć dobrze swoje stopy. I polecam Ci być na boso, bez skarpet. Dużo lepiej wtedy czujemy stopy i ciało. Ok, wprowadź sobie coraz więcej tej miękkości w kolanach, coraz więcej luzu w ramionach. One mogą się tak zacząć powoli bujać, może gdzieś tam na boki, może jakieś inne ruchy bioderkami. Tak, żeby tutaj zacząć teraz, nawet jeśli to nie jest dla Ciebie naturalne, bo uwierz mi, dla mnie też jakoś super bardzo nie jest, to postaraj się wprowadzić tą miękkość, tak, nawet trochę się do tego na początek bardziej mobilizując, żeby wprowadzić trochę więcej miękkości, takiego luźnego, dziwacznego ruchu, trochę jakbyśmy się stawali taką galaretą. Zaczynamy miękko i luźno poruszać się na boki. Możesz sobie pomyśleć trochę tak, jakby na przykład Twoje barki wyznaczały teraz ruch i robiły jakieś kółeczka, a ręce sobie za nimi luźno podążają. A może kolana rysują jakieś zygzaki na ziemi, w powietrzu. Może wszystko się zaczyna łączyć. Wprowadź dużo luzu do swojego kręgosłupa. Mogą to być takie ruchy do przodu, do tyłu, takie falowanie. Teraz sobie właśnie trochę będziemy do tego dodawać. I na wdechu spróbuj pociągnąć rękoma do tyłu, wypchnąć klatkę do przodu, a z wydechem ugnij sobie nogi, zaokrąglając plecy, ręce idą do przodu. I tak kilka razy wdech i wydech. I teraz powoli zacznij ten ruch wyhamowywać.
Okej, teraz żeby sobie dodać jeszcze trochę takiego odetchnięcia po całym dniu, będziemy z wdechem unosić ręce w górę i z wydechem będziemy przez ugięte kolana robić taki aktywny wydech. Wdech do góry i wydech. Wdech. Wydech. Ręce są luźne, latają sobie luźniutko, a ty z wydechem wyrzucasz to, czego już nie potrzebujesz. Jeszcze 3, 2 i 1. I zostań sobie w skłonie, pozwól, żeby dłonie się i ręce wycofały, wyciszyły. Połóż sobie może luźno ramiona na łokciach, głowa opada w dół i lekko, leciutko sobie kołyszemy na boki. Na jeden, na drugi. Poruszaj lekko swoją głową, tak jakbyś mówiła, mówił nie. I tak. Poruszaj swoją szczęką. Zrobimy sobie teraz taki wydech trochę przez usta, trochę jak koń, czyli robimy tak. I jeszcze kilka razy. Poczuj tę wibrację, która rozluźnia Twoją twarz. Świetnie. I powoli opuść ręce w dół w stronę ziemi i kręg po kręgu powolutku sobie idziemy w górę, w górę, w górę. Jak będziesz na górze, to pociągnij trochę barki w dół i teraz właśnie kilka takich kółeczek barkami krążymy. I luźno puszczamy z wydechem. I teraz z wdechem uniesiemy sobie ręce do góry. Wyciągnij się powoli w górę i z wydechem opuść prawą rękę wzdłuż ciała i delikatnie przeciągnij prawy bok. Wdech do góry, wydech druga strona. Góra, wdech i z wydechem miękko schodzimy w dół do skłonu. Podeprzyj się dłońmi i przenieś sobie lewą nogę do tyłu. Tą prawą stopę zostaw gdzieś tam szeroko, rozłóż sobie ramiona dosyć szeroko i zacznij poruszać swoimi bioderkami, gdzieś tam na boki sobie zerknij przez prawy bark za siebie, może gdzieś przez lewy, jakieś kółeczka. Tak jak masz ochotę, tak jak czujesz, żeby tutaj poruszać swoim ciałem.
Jeśli boli tutaj lewe kolano, możesz sobie je spokojnie czymś podeprzeć, podłożyć coś pod nie, tak żeby było Ci też komfortowo. I teraz z kolejnym oddechem lewa ręka zostaje, podniesiemy sobie prawą do góry i z wydechem przekładając prawą ręką pod lewą, skręć się bardziej w lewo i połóż sobie dłoń na żebra. I teraz trochę jakbyśmy sobie pomagali się odkręcić z wdechem do góry i wydech, nurkujemy. I jeszcze raz wdech. I teraz wydech, prawa dłoń wraca na ziemię. Przenieś sobie lewą stopę do środka, tak żeby usiąść na lewą piętę. Prawa stopa jest skierowana do zewnątrz. Jesteśmy w takiej połowicznej malasanie. Podeprzyj się dłońmi z przodu, może na opuszkach palców i sobie trochę poruszaj ciałem, tak żeby poczuć właśnie teraz bioderko. Jeszcze jeden oddech. I teraz powoli lewa dłoń kieruje się do tyłu maty, wyprostuj prawą nogę i mamy boczną deskę ułatwioną na kolanie. Możesz sobie tu dopasować proporcje, poprawić. Weź wdech i z wydechem powoli kierujemy prawą ręką do przodu i dołem. I takich kilka dużych, dużych okrążeń. I jeszcze jedno. Wdech, ręka idzie w górę. Z wydechem do ziemi i przechodzimy sobie powoli do psa z głową w dół. Mięciutki pies z nogi na nogę. Poruszaj biodrami. Odetchnij. I teraz dodamy sobie taką falę z wdechem. Przechodzimy do deski. Z wydechem wracamy przez taki krowi grzbiet. Do psa. Wdech, pięty w górę deska. A wydech do psa. I ostatni raz. I wydech. I teraz powolutku zaczniemy podchodzić sobie do dłoni z wdechem, myśląc o tym, że nasz kręgosłup po kolei i powoli podnosi się w górę. A więc dolne plecy, środkowe i górne. Idziemy w górę i wydech, opadamy w dół. Wdech do góry i wydech na dół. I kilka razy taka fala. Ostatni raz. I opadamy w dół. Podeprzyj się dłońmi i przenieś teraz prawą nogę do tyłu. Odłóż kolano na ziemię. Możesz sobie dłonie dać trochę szerzej. I zaczynamy miękkie, jakieś dowolne ruchy, może kółeczka, krążenia. Może sobie zerkniesz przez lewy bark, przez prawy. Jeszcze dwa oddechy.
I teraz powoli się zatrzymaj. Prawa dłoń zostaje na ziemi i z wdechem zaczynamy podnosić lewą rękę w górę. I z wydechem sięgamy lewą pod prawą, chwytając za żebra. I odkręcamy się tu. Wdech i wydech sobie nurkujemy. I jeszcze raz. Wdech. I teraz wydech, opuść dłoń na ziemię. Skieruj prawą stopę w lewo do środka, tak żeby na niej usiąść. Lewa zostaje na ziemi, podeprzyj się dłońmi i mięciutko poruszamy. I teraz powoli prawa dłoń kieruje się do przodu maty, podeprzyj się podeprzyj się też na lewej stopie, podnieś lewą rękę w górę i zaczynamy sobie krążenia, kółeczka. I ostatnie. I z wydechem odłóż lewą dłoń na ziemię i przejdź do psa z głową w dół. Dwa długie oddechy. I jeszcze jeden. I teraz powoli opuść swoje kolana na ziemię i przejdziemy sobie na chwilę do pozycji dziecka. Rozluźnij czoło na matę, rozluźnij ramiona. Może odetchnij. Dwa oddechy. I teraz powoli zacznij się podnosić do góry. Rozłóż sobie kolana troszeczkę szerzej. I teraz zaczynamy przenosić prawą dłoń do tyłu, podpierając się dłonią, lewa ręka idzie w górę i może dodamy sobie też uniesienie bioder w górę. I z wydechem od prawej strony do lewej powoli sobie idziemy i przechodzimy na drugą stronę. I tak kilka razy. Od prawej do lewej. I może ostatni raz, tak żeby było równo na każdą stronę.
I powoli zatrzymaj się w siadzie na piętach. Możesz sobie przybliżyć kolana. Może masz ochotę podnieść pięty do góry, żeby trochę jeszcze rozluźnić napięcia w stopach. I teraz z kolejnym wdechem zaczniemy otwierać klatkę piersiową, przenosząc ramiona szeroko do tyłu, a z wydechem wyciągamy je daleko do przodu, jakbyśmy mieli kogoś przytulić i podwijamy miednicę. Wdech, otwórz, a wydech, zaokrąglij. I jeszcze raz wdech i wydech. I teraz wdech, otwieramy. I wydech, opuść ręce luźno w dół. Przechodzimy sobie nogami do przodu. Wyciągnij nogi przed siebie. I teraz zaczynamy sobie z kolejnym wdechem unosić ręce w górę. Możesz ugiąć nogi w kolanach. I z wydechem powoli opuszczamy sobie ręce w dół gdzieś na nogi albo obok. I teraz na wdechu zaczynamy wydłużać kręgosłup. Z wydechem zbliżamy sobie brodę do mostka i powolutku idziemy w dół. I teraz tu wydłużamy. Wdech, idziemy w górę, a wydech taką falą schodzimy w dół. I wdech do góry, wydech na dół. Góra, wdech i wydech. I teraz zostań sobie tutaj. Wydłuż się na wdechu, wydech, zbliż brodę do mostka i wracamy sobie. I teraz tutaj wdech. Wyciągnij się, opadasz w dół i na wydechu zaokrąglasz i wracasz do tyłu. Wdech i wydech. I ostatni raz. Pięknie. I teraz powoli ugnij sobie nogi w kolanach. Wyciągnij ręce przed siebie i powolutku przejdź sobie na plecy, przyciągnij kolana, unieś może stopy do góry, chwyć sobie za zewnętrzne krawędzie stóp. Pozycja szczęśliwego dziecka. Kilka razy pokołysz, pomasuj plecy, ściągnij barki w dół do maty, mięciutko się tu poruszamy. Może złapiesz sobie za palce stóp i sobie wyprostujesz na zmianę raz jedną, raz drugą nogę, w zależności od tego, co czujesz, a może obie. Jeszcze jeden oddech. I teraz powoli opuszczamy stopy na ziemię. Możesz połączyć stopy ze sobą, rozszerzyć kolana na boki i położymy sobie dłonie. Jedną dłoń na brzuchu, drugą dłoń na klatce piersiowej. Rozluźnij ramiona i barki. I teraz spróbujemy sobie trochę wydłużyć oddech. Wdech będzie do 4, a wydech do 7. Więc zacznij sobie wdech i wydech.
I w swoim rytmie policz sobie tak, żeby wydech stawał się dłuższy od wdechu. Jeśli w jakimś momencie ta pozycja zacznie być dla Ciebie zbyt intensywna, możesz spokojnie unieść też kolana do góry. Rozluźnij swoje barki, ramiona, nie musisz już nic napinać, nic trzymać. Rozluźnij czoło, oczy, twarz. I teraz powolutku sobie wyprostuj nogi. Przejdziemy do szawasany, do relaksu. Rozluźnij ramiona po bokach ciała, możesz podeprzeć kolana, jeśli potrzebujesz. Odetchnij już teraz. Pozostaw i porzuć kontrolę nad oddechem. Pozwól mu płynąć naturalnie, tak jak chce i ma płynąć. A ty poczuj, że twoje ciało z każdym kolejnym wydechem może się rozluźnić coraz bardziej. Może wprowadzić w siebie jeszcze więcej miękkości, puścić tą sztywność, puścić to napięcie i rozluźnić.
I teraz powolutku zaczniemy powracać. Jeśli chcesz pozostać w relaksie, możesz sobie spauzować. Jeśli nie, to zacznij poruszać delikatnie swoim ciałem, nie spiesząc się, nie zrywając. Powolutku, powolutku i w swoim czasie, tak żeby podnieść się do góry i usiąść. Usiądź, wydłużając jeszcze kręgosłup. Połącz sobie dłonie na wysokości serca. Możesz też położyć jedną dłoń na drugiej. Przypomnij sobie może swoją dzisiejszą intencję. Możesz sobie o niej pomyśleć też teraz. Takiej intencji, czego teraz potrzebujesz, co jest teraz dla ciebie ważne, co może sobie uświadomiłaś, uświadomiłeś, czego potrzebujesz. I podziękuj sobie za to, że zrobiłaś coś dla siebie. Coś bardzo dobrego dla siebie, dla ciała, dla głowy i dla oddechu. I ja dziękuję Ci bardzo. Namaste.